Siema, siemanko. Witamy Was na Rybomanii w Warszawie. Trochę osób jest, wystawców nie jest tak wielu, aczkolwiek zapowiadają się fajne targi, przede wszystkim dużo nowości i to mi się najbardziej podoba. Idziemy w takim układzie oglądać, zapraszam.
Violet in your eyes got me looking so blind, blind. Never thought I'd be fine until you walked in and stole my life. You're a killer, like a dark blue paradise. Down, baby, we go down, we get it low, we go round and round. I gotta look away, you're driving me insane. Oh, I gotta look away, you're driving me insane. Oh, 'cause you're a killer. You're a killer. It's like a dark blue paradise when I look in your eyes. You're like a dark blue paradise. Down, baby, we go down. We get on this road, we go round and round.
Witam, witam Państwa na targach Rybomania w Warszawie. Moje stanowisko L P Rods i chłopaków tutaj między innymi Grzesia, Sebastiana i Tomka, tylko handmade, od woblerów począwszy, skończywszy na obrotówki, ryby wszelkiego typu, czyli od klenia skończywszy na jaziu, sum, szczupak, wszystkie przynęty sto procent handmade robią. Także zapraszamy bardzo serdecznie.
A co Ci się najbardziej sprawdza, jeżeli chodzi o pstrągi?
Obstrągi. Moją ulubioną przynętą jest na pierwszym miejscu w tej chwili wahadłówka jedynka, dwójka, czyli z tego asortymentu na wiosenne pstrągi. Jeżeli jest letnia niszówka, dobrze się sprawdza ta zerówka, ewentualnie te dwa małe gnomy, dwa, gnom zerówka i gnom jedynka, też bardzo dobrze. I one obrotówki to już nie muszę mówić, bo wiadomo, że się sprawdzają, prawda? Yy, czasami jak jest woda trącona, pijawki się pokazują, to jest dobre, znowu dziki też. To zależy od wody.
Jest, mamy trochę rzeczek, jak wiesz, u nas w okolicy, prawda?
Zgadza się.
Także dziękuję i zapraszam. Mamy do wyboru, do koloru wszystkiego w bród.
No i tak, moi drodzy, cały targ już zobaczyliście moimi oczami. Trochę nowości, trochę ciekawości. Wszystko, moi drodzy, w jednym miejscu. Jedyne co, no to można żałować, że były te targi trochę małe, mało wystawców, ale mam nadzieję, że kolejne edycje będzie bardziej efektywniej, będzie więcej różnego rodzaju właśnie wystawców i więcej będziemy mogli pogadać. Ja zawijam do domu, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.